Maria Konopnicka, Nasze kwiaty.
Jeszcze śnieżek pruszy, jeszcze chłodny ranek, a już w cichym lesie zakwita sasanek, a za nim przylaszczka wychyla się z pączka i mleczem się żółtym złoci cała łączka. I dłużej już dzionka i bliżej słoneczka, a w polu się gwieździ biała stokroteczka. A dalej fiołki wskroś trawy pod rosą, w świeżych swych czareczkach woń przesłodką niosą. A tuż ponad strugą, co wije się kręta, niezapominajka otwiera oczęta. A w gaju wśród liści wilgotnej ustroni konwalia bieluchna w dzwoneczki swe dzwoni. A wyjdziesz drożyną z gaiku na pole, to spotkasz modraki, ostróżki, konkole. I maczek tam wilczy kraśnieje wśród żyta, i różą krzak głogu na miedzy rozkwita. A ścieżką zieloną, co z górki zstępuje, srebrzysty powoik po świecie wędruje. Oj ziemio, ty droga, ty Boże zielniku, i w polach, i w łąkach masz kwiecia bez liku.